5 lipca, Puszcza Niepołomice, Wieczysta Kraków, mecz kontrolny przed sezonem w Betclic pierwszej lidze. Gotowość obu bramkarzy i zaczynamy mecz sparingowy w Niepołomicach, który a wówczas to spotkanie można było zobaczyć na stadionie treningowym Cracovii. Od razu Wieczysta przed szansą, uderzenie na bramkę Perchla, ale tutaj nie było interwencji golkipera Puszczy Niepołomice. Dobra reakcja w środku pola, przejęcie piłki Carlitos. Wukojewicz. Dobra akcja Wieczystej Kraków, sporo miejsca ma Dankowski na dośrodkowanie, bardzo dobre podanie. Interwencja w ostatniej chwili. Pokazywał się do gry Stec. Iwao. Dobre włączenie się do akcji zawodnika testowanego i kolejny gracz testowany przed szansą, ależ tutaj świetny powrót defensora Wieczystej Kraków. Bardzo dobra akcja Puszczy Niepołomice, oszukany Mikołajewski z łatwością ograny i tutaj doświadczenie, świetna reakcja Michała Pazdana. Ale podopieczni Ante Simundze nie próżnują. Kosei Iwao. Pojedynek z Pazdanem, ale po raz kolejny Michał Pazdan w akcji, w swoim stylu, w swoim żywiole, jak 9 lat temu na turnieju we Francji. Dośrodkowanie, ale ta centra Carlitosa niezbyt udana. Jeszcze uderzenie, Perchel broni, dobitka Lopeza i prowadzenie Wieczystej Kraków. Mamy pierwszą bramkę w tym meczu kontrolnym. Bardzo mocny strzał, od tego się zaczęło. Perchel nie był w stanie skutecznie sparować piłki. My sobie to wszystko zanalizujemy, zobaczymy. Dośrodkowanie Carlitosa, wybicie piłki przez Cholewiaka, uderzenie Dankowskiego. Był być może tam jeszcze rykoszet, potem dobitka Rafaela Lopeza, która była... Cholewiak, zagranie Stec, jeszcze przedłużenie piłki, Mroziński doszedł do sytuacji strzeleckiej. Były zawodnik Widzewa Łódź, bardzo dobre zagranie Cholewiaka, zgranie piłki przez Steca, pomimo obecności do środka Wukojewicz będzie miał okazję na kolejne zagranie. Dijan Wukojewicz utrzymał się przy piłce, Wukojewicz uderzenie. Szybka decyzja, wykonanie, natomiast coś z niczego zrodziło się w tej akcji zawodnika z numerem 7. Ta piłka dochodząca, ale Piekarski wykorzystał swoje gabaryty. Adrian Piekarski, ale to też jest okazja dla drużyny Wieczystej na szybką kontrę. Wukojewicz, nadciągają kolejni piłkarze w żółtych strojach. Dijan Wukojewicz, Wukojewicz, świetne wyłożenie piłki do Carlitosa, uderzenie 2-0 dla Wieczystej Kraków. Profesorsko rozegrana akcja przez zespół Przemysława Cecherza. Zaczęło się od zagrania Soberki, potem Świetnie utrzymał się przy piłce Wukojewicz, zaczekał na Carlitosa, który notuje asystę w tym spotkaniu. Świetna akcja na zakończenie pierwszej połowy, Soperka do Wukojewicza. Dwóch piłkarzy Puszczy Niepołomice nie było w stanie zatrzymać zawodnika z numerem 7. Ten świetnie dograł do Carlitosa, podanie z pierwszej piłki i finalizacja Goku. Wieczysta 2, Puszcza może właśnie z Wieczystą Kraków, bo taki cel pewnie drużyna z Krakowa ma na ten nadchodzący sezon. Będą derby Krakowa, będą emocje. Wukojewicz, dobry odbiór, dośrodkowanie, jeszcze uderzenie i bramka! Trzecie trafienie dla Wieczystej, asysta Wukojewicza, finalizacja Carlitosa, jakbyśmy to już dzisiaj widzieli, wówczas było podanie i asysta drugiego stopnia Wukojewicza. Sparingowy, ale taki zimny prysznic w gorące lato otrzymali teraz piłkarze Tomasza Tułacza. Strata piłki przez Konrada Stępnia, dośrodkowanie. Można powiedzieć, że trafienie bardziej chyba samobójcze niż Carlitosa, bo jako ostatni był głównie rezerwowym bramkarzem w zespole Puszczy Niepołomice. Szymonowicz należał do ważnych postaci w tej drużynie. Okazja dla Wieczystej, uderzenie. Bardzo mocny strzał Pawła Łysiaka, który próbował przerwać tą akcję. Jacek Góralski. Okazja dla Puszczy Niepołomice. Korczakowski. Idzie z tą akcją także Cholewiak. Cholewiak przed szansą. Mateusz Cholewiak. Uderzenie zablokowane przez Koja. Jeszcze uderzenie Cholewiaka. Dwukrotnie próbował Michał Koj blokować zawodnika Puszczy Niepołomice. Zrobił też to Szymonowicz, ale Szymonowicz Koj. Góralski. Góralski, podanie do Sandovala. Świetne zagranie, bramka! Czwarta w tym spotkaniu dla drużyny Wieczystej Kraków strzela Michał Felix, który udowadnia, że jego wartość dla drużyny Wieczystej może być duża w tym sezonie, pomimo tego, że jesienią w drugiej lidze po transferze z Ruchu Chorzów grał niewiele. Świetna akcja, dobrze rozegrana, wielopodaniowa. Najbardziej wysuniętego zawodnika Puszczy Niepołomice. Łysiak. Dośrodkowanie. Felix, świetne zagranie, Kowal, interwencja. Ależ koncertowa akcja Wieczystej Kraków. Zasłużone brawa od Przemysława Cecherza, bowiem tutaj Wieczysta bawi się. Łysiak, dośrodkowanie i uderzenie, które wieńczy bramką Jakub Wołożyk, wprowadzony na boisko w ostatnich minutach. 5-0. Wieczysta rozbija Puszczę Niepołomice. Ostatnia minuta czasu regulaminowego. Świetna centra.
Krycie na radar w polu karnym i sędzia kończy to spotkanie. Drużyna Puszczy Niepołomice bezradna, bezzębna w dzisiejszym meczu kontrolnym. Wieczysta skuteczna, Wieczysta bardzo przekonująca jak na ten etap przygotowań, ale to są, podkreślmy, przygotowania. Liga zaczyna się za 2 tygodnie. My dziękujemy za wspólnie spędzony czas w Niepołomicach. Puszcza 0, Wieczysta 5. Do usłyszenia na kolejnych transmisjach CFsport.